Ostatnia sesja Rady Miejskiej ponownie przyniosła bardzo wiele pytań radnych do burmistrza Wielunia. Chodziło oczywiście o realizację zaplanowanych w budżecie inwestycji, ale też tych już trwających, co zatem z boiskiem sportowym na Starych Sadach, kortami tenisowymi i halą sportową przy szkole podstawowej numer pięć. Pytano też o rozbudowę ulicy Ciepłowniczej, docelowo łączącej ulicę Warszawską z Sieradzką.
Jakie działania zostały podjęte odnośnie budowy boiska na Starych Sadach wielofunkcyjnego, jakie działania zostały podjęte, aby powstały korty tenisowe w Wieluniu i jakie działania zostały podjęte, żeby powstała hala sportowa przy szkole podstawowej numer pięć.
Ja mam pytanie związane z prowadzoną inwestycją łącznika ulicy Warszawskiej z Sieradzką. Na jakim etapie jest to zadanie? I jeszcze pragnę zwrócić uwagę, uważam, że urząd coś powinien w tym kierunku zrobić, bo ciężki ten transport, który wywozi ten gruz, ziemię, piasek, odbywa się ulicą Wodną. Nie wiem, czy urząd nie powinien zakazać właśnie wjazdu tamtych samochodów ciężarowych z tego względu, bo wiemy, jaka jest, jaki stan techniczny jest ulicy Wodnej. Może to doprowadzić do całkowitego zniszczenia, chyba że państwo w tym roku przewidujecie remont tej ulicy, bo jest naprawdę w opłakanym stanie.
Odnośnie boiska na Starych Sadach. To boisko w tej chwili jest na etapie, został złożony z, z, w starostwie wniosek zgłoszenia robót, które nie wymagają pozwolenia na budowę. Czyli decyzja, wodno, decyzja tam wodnoprawna jest uzyskana wcześniej, jest uzyskane odrolnienie, wniosek został złożony w starostwie w, po uzyskaniu decyzji o odrolnieniu tego obszaru. To szef. Pytanie pana radnego Wojtuniaka, Ciepłownicza, odcinek Warszawska-Sieradzka. W tej chwili no, te prace są dosyć intensywnie prowadzone. Uczulimy wykonawcę, bo na tym etapie, właśnie w tym odcinku, który realizuje, musi dojeżdżać ulicą Błońską, żeby może akurat, wiem, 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 żeby się, żeby kierował z, czy z ulicy Błońskiej wjeżdżał w Ciepłowniczą i korzystał bardziej z Ciepłowniczej niż, niż z Wodnej. Poprosimy, żeby to tak się, że tak powiem, działo. I tak się głównie dzieje, ale widziałem, że zdarzają się auta, które jeżdżą ulicą, jeżdżą ulicą Wodną.
Choć hala sportowa przy szkole podstawowej numer pięć to na razie pieśń przeszłości, to pojawiły się już informacje dotyczące budowy kolejnej przy szkole podstawowej numer dwa. Zresztą temat realizacji sportowych inwestycji w mieście i gminie powracał też w dalszej części sesji.
Chciałem zapytać o szczegóły, czy jak pan złożył już wniosek, najczęściej jest tak, że trzeba przedstawić taką wizualizację tego, jak to będzie wyglądało. Czy pan ma, dysponuje taką wizualizacją? Czy to boisko będzie na starym boisku obecnie funkcjonującym przy szkole podstawowej numer dwa, bo wiemy, że tam w jednym z warunków jest utworzenie strzelnicy.
Trzecia sprawa dotyczy budowy łącznika. Czy jesteśmy w stanie wybudować taki łącznik, żeby drogi pożarowe dla szkoły były spełnione? To takie tylko formalnie pytania, po prostu, żebyśmy wiedzieli, na czym my stoimy i co pan w ogóle złożył, tak? Bo wiem, że Komisja Oświaty chyba była dwa dni temu i, i myślę, że członkowie Komisji Oświaty nie wiedzieli, że taki w ogóle wniosek jest złożony.
Mam takie konkretne pytanie, bo tak rozmawiam jeszcze o tym boisku na Starych Sadach. Ja nie otrzymuję konkretnej odpowiedzi. A konkretna odpowiedź, która na pewno zadowoli całą Radę, a przede wszystkim mieszkańców osiedla Stare Sady. Proszę o określenie terminu, kiedy będzie ogłoszony przetarg na budowę tego boiska. Bo o to pytają nas mieszkańcy. Budżet uchwaliliśmy pod koniec roku, mamy już koniec marca, za chwilę kwiecień. Pozwolenie wodnoprawne już jest. To, co powiedział pan naczelnik do starostwa, państwo wystąpiliście o kolejne uzgodnienia, natomiast nas interesuje, w jakim terminie będzie ogłoszony przetarg na budowę boiska na osiedlu Stare Sady, bo to jest konkret. Hmm. Tutaj jeszcze kolega Wojtek Psuja zadał pytanie dotyczące zadaszenia istniejącego boiska w szkole podstawowej numer dwa. To moje takie pytanie do pana naczelnika, bo na pewno pan Maciek jest dobrze zorientowany, czy to będzie zadaszenie konstrukcji z drewna klejonego, czy, czy o konstrukcji metalowej z powłoką membranową, czy o konstrukcji metalowej samonośnej.
Odnośnie zadaszenia boiska, to oczywiście ma być zadaszone to istniejące boisko i ma być konstrukcja, że tak powiem, ogrzewanie z istniejącego źródła, a konstrukcja drewniana. Jeżeli chodzi o pytanie tutaj pana radnego Greinerta, tak? Aha. Niezwłocznie po uzyskaniu dokumentu, czyli tego zgłoszenia, planujemy, tutaj burmistrz chyba też zajmie to stanowisko, ale raczej koniec, druga połowa, nie roku, tylko druga połowa drugiego kwartału, czyli pod koniec, pod koniec pierwszego półrocza planujemy przetarg. Nie wiem, jak to jest teraz w planie zamówień publicznych, ale plan zamówień publicznych jest rzeczą, którą można, może ewoluować.
Ile będzie nas kosztowała aktualizacja kosztorysów przy szkole na budowę hali przy szkole podstawowej numer pięć i ile do tej pory kosztowała nas ta budowa hali widmo przy tej szkole? Bo ja ją tak nazywam już halą widmo. Ona generuje koszty, co ciekawsze, dlatego bym chciała poznać kwotę, jaka do tej pory już wydaliśmy na coś, co nie istnieje. Oczywiście, że najpierw trzeba ponosić koszty, tak, żeby coś wybudować, projektu i tak dalej, ale kiedy mówiłam, żeby ten pierwszy projekt wyrzucić do kosza, przepuścić przez niszczarkę i zrobić projekt sali dla dzieci, nie sali marzeń, to wówczas usłyszałam, że wydaliśmy pieniądze na projekt, nie będziemy wydawać więcej. A od tej pory wydaliśmy już wiele, wiele tysięcy i chętnie usłyszę ile.
Ja przypomnę, że myśmy w projekcie budżetu zaproponowali kwotę piętnastu milionów złotych na budowę tej hali. W tej chwili, w tej chwili no, decyzją państwa, państwa radnych ta kwota, która pozostała, to jest dwanaście milionów dwieście tysięcy złotych, czyli musimy w tej chwili dopasować, dopasować ewentualną budowę hali do tego, co jest w budżecie. Stąd konieczna jest, jest konieczny powrót do, do tego pierwotnego projektu, żeby go na nowo skosztorysować i zobaczyć, jaka w tej chwili jest realna, jaki jest w tej chwili realny kosztorys na, na tego typu budowę. Niewątpliwe jest, że dwanaście milionów dwieście tysięcy nam nie wystarczy na to, żeby zbudować tą halę nawet w tym, w tym, w tym pierwszym, w tym pierwszym wymiarze. I ta y, hala oczywiście ona, ona y, również spełni warunki klubów, nie w takim wymiarze, w jakim ta y, hala, która była y, później projektowana, natomiast ona też, ona też te warunki będzie musiała spełniać. Oczywiście koszty, które, które gmina poniosła, ponieśliśmy sto czterdzieści pięć tysięcy złotych kosztów na, na te wszystkie prace projektowe związane z tą, z tą budową. No, taka, taka kwota została przez nas wydana.
I na razie to wszystko, ale będzie znacznie więcej w obszernej relacji z sesji Rady Miejskiej, która potrwa prawie dwie i pół godziny. Zapraszamy zaraz po kulturze.